No dobra, witam serdecznie. Zagramy sobie dzisiaj w Loop Structures. Dobra, zagramy sobie w takim razie. Dobra, musimy utworzyć naszą pierwszą linię. Kliknij przyciskiem myszy i nie puszczaj myszy. Dobra, okej. Budujemy sobie. Na czym polega ta gierka? Jesteśmy, kurczę, mamy jakąś tutaj wieżyczkę na środku, jakieś takie bomba główna. I musimy bronić sobie naszej tej bomby torami wokół niego. Dobra, mamy na początku pojazd wystrzeliwuje jedną bombę za każdym razem, gdy trafi w katapultę. Dobra, w porządku. Bierzemy sobie teraz to na to. Tak, już mogę? O, super. I teraz to będzie tak. Okej, mogę tak zrobić? Czekaj. Odciągnij pojazd dalej, dobra. No i co? On teraz będzie sobie tak jeździł. Dobra, samouczek ukończony. Aha, dobra. Przycisk bitwy, dobra, lecimy w takim razie. Iść, dobra. Klikamy iść, samouczek ukończony, dobra, przygotowywanie. Ogólnie tłumaczenie jest takie, kurczę, mocno średnie. Dobra. Więc tak, na czym polega gierka? No jeździ sobie ten pociąg, nie? I ten pociąg sobie strzela do tutaj ziomeczków, którzy atakują nasz główny ten tor. No i tutaj on ich przejeżdża, też zadaje obrażenia i musimy ogólnie go bronić przed tym. Dobra, rzut, okej. Dobra, bierzemy sobie w takim razie kolejną rzecz i teraz przyciągamy to na nasz pociąg i dołączamy sobie drugi wagon. I teraz ogólnie chyba powinienem móc strzelać do tych ziomeczków i taką oto wygrywamy sobie gierkę. No, więc na tym polega głównie samouczek i ogólnie na tym polega gierka, że będziemy sobie dołączać kolejne pociągi. Prawym przyciskiem myszy pojazd. Dobra. Okej, możemy to sobie schować. Dobra. Kwestia podłączyć katapultę o normalnej energii. Okej. Dobra, podłączę w takim razie. Git, git. To teraz. Okej, kolejny zrzucik. Dobra, mamy nowy gadżet, moduł kapsuły, dobra, git, git. Na pojazd przejechać jedną pętlę, <laughs> aby aktywować domena pola, dobrze. No to przejechać jedną pętlę, musimy poczekać chyba. No, poczekać, no tak. Dobra, przejechać pętlę. Git, git. Mamy to, zajebiście. Samouczek ukończony. Przyciskiem myszy kapsuła energetyczna. O, i mamy tutaj takie pole teraz. Dobra. Przyciskiem myszy, przycisk X. Dobra. Git, samouczek ukończony. Next. Nowe interakcje, start gry. Okej.
No to teraz budujemy sobie. Dobra, super. Teraz bierzemy sobie normalne. Iść. Tylko że chyba powinienem postawić tutaj ten. Tu nie mam pociągu. Halo? Where mój pociąg? Czym mogę to bronić? Halo? A, ja muszę poczekać. Dobra. Dobra, róbmy tak. Weźmy drugie, podłączmy sobie tutaj. Dobra, zajebiście, mamy to. Mamy nasz pociąg. Kapąk nie strzela. Możemy to przyspieszyć. Troszeczkę. Dobra. O, poszerzmy sobie trochę. Dobra. Weźmy sobie nasze pole. Teraz tutaj jedzie naokoło. Dobra, zajebiście. Teraz mamy coś tutaj. Kolejny cień. Spokoj, dorzucamy sobie trzeci. Dobra, i teraz jest drugi ulepszony. Wow. I teraz jedzie tak szybciej. Zajebiście. Dobra. No i ukończyliśmy chyba sobie samouczek. Super. No i fajnie. No i tutaj odblokowujemy chyba sobie kolejne... Główna podstawa łańcuchowa. Okej. Odblokowujemy sobie chyba kolejny takie jakby nasz środek tutaj. Co bierzemy tutaj? Łańcuch lodowy, elektryczny widelec, wąż elektryczny, zdarzenie elektryczne. Ja to póki co sam ogarniam, o co chodzi, więc póki co może zagrajmy sobie podstawowo gierkę, zobaczymy, jak to się gra. Dobra, mamy rzeczywiście ciebie, trudność 1, dobra. W takim razie łączymy sobie tutaj, cyk. Mamy to, kładziemy sobie ciebie tutaj. Aj, nie dałem w którą stronę. Powiedzmy, że w tą będzie jechać. A, poszło w drugą. No okej. No to idziemy, walczymy. Rozpoczynamy walkę. No i co, no bronimy się. Tutaj ziomeczek sobie strzela. Dobra, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dobra, tutaj trochę go przejechałem. Tutaj mamy paczuszkę. Okej, mamy elektryczny. Po trafieniu wystrzel łańcuch błyskawic. Okej, to może być spoko. Spróbujmy to użyć. Dobra. Spoko, no i wygraliśmy, super. Bez przygotowań, no to tak. Ja bym sobie teraz tutaj poszerzył. I tutaj też bym poszerzył. Dobra, poszerzmy tutaj ten nasz pociąg. Spoko. Mamy to. No i chyba idziemy od razu. Iść. Dobra, rozpoczynamy kolejną bitwę. Dobra, mamy to. Dobra, póki co łatwo idzie. Póki co jest gicik. Spoko gierka się wydaje. Tak na wstępie. Taka przyjemna wizualnie na pewno jest. Dobra, mamy paczuszkę kolejną. No i weźmy ten elektryczny. Ten elektryczny wydaje się zdecydowanie lepszy. Dobra, mamy kolejny ukończony. Poszerzmy sobie w takim razie nasz tor. Mogę w przyszłości zrobić po prostu kolejny tor. To jest spoko opcja, że mogę zrobić kolejny drugi tor. Dobra, w takim razie lecimy. Kolejny, next. O, są nowi przeciwnicy. Okej, oni są szybsi zdecydowanie. Dobra, ale zabiliśmy ich szybciutko. Git. Mamy kolejną rzecz.
To dostaliśmy. Kolejny elektryczny. Dobra, weźmy sobie elektryczny, to teraz to się powinno chyba połączyć. Dobra, to się łączy i mamy na drugim poziomie teraz ten elektryczny. Dobra, zajebiście. Fajnie to działa, fajnie to działa. Okej, dobra. I ten też strzela. Dobra. Mamy to. Moduł jakiś mamy. Dobra, wybieramy i lecimy sobie nexta. Dobra, git. A, i po prostu oni stąd przychodzą. Okej, to tak pokazuje. Dobra, oni tam weszli, ale sobie zginęli bardzo szybko. Coś dostaliśmy. Jest jeszcze jakiś łańcuch lodowy. Okej. Dobra, bierzemy to. Bierzemy łańcuch lodowy. Teraz mamy już potrójne. Super, super. Dobra. Okej. Mamy to. Okej, mamy kolejne coś. Teraz tak. Jakiś gadżet. Losowo generuj jedną katapultę energetyczną i 3 katapulty. Okej. Użyj tego na katapulcie energetycznej, aby ich pętla pomieściła jeszcze jeden pociąg. Okej, to może być spoko. Niech tak będzie. Ja chcę tutaj jeszcze poszerzyć, czy wziąć jeszcze, czy zrobić już drugą pętlę. Może ja zrobię drugą pętlę. Tak sobie myślę. Może rzeczywiście usuńmy tutaj te pętle. To bym usunął. I może usunąłbym też tutaj. Usuń. O, i zrobimy sobie teraz tak. Tworzymy sobie... Teraz już się usunęło. Cyk. A, muszę od tego zacząć. Dobra. I tutaj jeszcze nie mogę drugiej pętli zrobić. Okej, w porządku. To zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie to. O, w tę stronę. A, poszło w drugą, to super. Dobra, dołączamy sobie ciebie, dołączamy sobie ciebie. No i póki co tak gramy. Potem jak będę mógł, to zrobimy sobie drugą tutaj. Taką naokoło będzie szła kolejna. Tutaj jak się pojawi, to zrobimy sobie, że właśnie idzie naokoło. I to będzie fajne. Dobra, coś nam doszło do kolejnego. Upadek serca. Po trafieniu w katapultę wystrzel w większą bombę paraboliczną. Okej. Albo elektryczne. Ja bym wziął elektryczne i ulepszył po prostu elektryczne. Okej, mamy tutaj jeszcze coś, jakieś gadżety. Po trafieniu w kapsułę wystrzel jedną bombę paraboliczną, a gdy ta wyląduje, wystrzel dwie kolejne małe bomby paraboliczne. Okej, to nawet ciekawe. Po trafieniu w katapultę wystrzel 3 bomby. To też fajne. No, ale mimo wszystko spróbujmy sobie wziąć to może. Dobra. Dajmy sobie tak i dajmy sobie... O, już nie mogę kolejnej. To może ciebie sobie jednak zabierzmy i póki co dodamy sobie ciebie. Dobra, super. Czas przygotowania. Dobra, wszystko mamy, czego potrzebujemy póki co. Nie mogę połączyć kolejnego póki co tutaj. Kolejnej trasy, więc no robimy tak.
Dobra, jakaś paczuszka. No to niech przejadą, bo nie mogę złapać. Dobra, mam jakiś gadżet. Zderzenie elektryczne. Albo podwójny mróz. Uuu. Okej. Mogę to dać tak. Może zamiast tego dajmy. No halo? Nie zabrało mi. O, i teraz dodamy sobie to tutaj. Halo, nie dodało? O. Dobra, i zajebiście, teraz będzie podwójny mróz. Super. Elektryczny albo zderzenie. Ja bym wziął elektryczny. Dobra, muszę poczekać teraz. Mogę już podłączyć drugą tą trasę? Chyba nie mogę podłączyć drugiej trasy. Ja będę mógł podłączyć kolejną trasę. Nie mam pojęcia. Nie mam takiej opcji póki co. Będę miał tutaj gdzieś taką opcję. Ja może jestem ślepy i tego nie widzę. Nie wiem. O, nowi przeciwnicy. Coś potężniejsi. Dobra, ale zginęli. Coś dostaliśmy. Dobra, weźmy sobie kolejny elektryczny. Może sobie tak połączymy, żeby zrobić kolejny poziom elektrycznego. Chociaż póki co chyba gramy... Nie, jest jeden elektryczny. To można zrobić rzeczywiście na drugi. Mróz. Uuu, wąż elektryczny. Okej, wyższy łańcuch. Dobra, weźmy to może. Ale kolejny jest podwójny mróz. To też fajne. Ale dobra, weźmy to. Dobra. Okej. Teraz tak. Zabierzemy sobie na chwilę ciebie. Zabierzemy sobie też na chwilę ciebie. Teraz tak, mamy kilka elektrycznych. Tutaj sobie zrobimy tak. Czemu nie mogę cię zabrać? Daj mi to tutaj. Elektryczny, dobra. I zabiorę też sobie na chwilkę... Czy jesteś elektryczny? Elektryczny. A to jest elektryczny widelec jakiś. Mam dwa elektryczne widelce. Wąż elektryczny, wąż elektryczny, wąż elektryczny. To nie powinno się połączyć? A, bo to jest na drugim, a to jest na pierwszym. Uuu, to chyba potrzebujemy jeszcze jednego. To nie, to zdejmę póki co. I to bym też póki co zdjął. Damy sobie tak. Damy sobie tak. Damy sobie jeszcze jeden mróz. Dobra. No i lecimy. Jakiś boss. Mumia kurczak! Dwukropek. No nieźle.
Dobra, na luzie sobie radzimy. Z mumia kurczakiem. Dobra, 50 kp mu zostało. Taka trochę z niego. Jeszcze mu jajo rozbiliśmy. O nie, kolejny się zrespił, co jest? Te dwukropek. Oho, będzie mnie atakował. Atakuje mnie! Dziobie, dziobie! Dobra, trzeci wstał. Kurde, Bela już wkurwiony jest. Te dwukropek. Dobra, weź go tam. Dobrze, nie żyje. Dobra, musimy rozwalić tego, bo to cały czas się będzie respił. Dobra, już się zniszczyło. Dobra, dobra, dobra. Ale damy radę, proszę was. Łatwiutko. Dostałem dwie rzeczy. Wąż elektryczny, super. Dostałem jeszcze elektryczny widelec, super. O, i coś jeszcze. Okej. Jedną kapsułę. Energetyczną i trzy kapsuły. Włącza się do... Gdy pojazd wehikuł włącza się do pociągu, pociąg wykonuje szybką pętlę z powrotem do swojej pierwszej pozycji. Okej, weźmy. A to obie rzeczy dostajemy, w porządku. <gasps> Mamy drugi tor. Yeah, zajebiście. To teraz będzie ten naokoło szedł. Dobra, super. No tak, to sobie kolejny zrobimy wąż elektryczny po prostu. Dobra. Wąż elektryczny, wąż elektryczny. Dobra, mamy to połączone, super. Wow! Dobra. Teraz tak, co sobie jeszcze do tego dodamy? Dodamy sobie widelec elektryczny. Jeszcze jeden widelec elektryczny. I może ciebie. Dobra, super. No i dobra, no chyba git. Mamy to chyba. Lecimy dalej. Kapiemy się. Przyspieszone na maksa, okej. Dobra, zajebiście, robimy to. Teraz bierzmy to sobie. Nie mogę tego zebrać, dobra, mam. Wąż elektryczny albo zderzenie. Dobra, węża wolę. Jeszcze coś mamy. Wąż elektryczny kolejny, dobra. A nie mogę tego tak, musiałbym podmienić. A gdybym tak podmienił, to bym zabrał, tu bym wrzucił kolejnego. To bym zabrał, tu bym wrzucił kolejnego. To się łączy w dwójkę. Kurde bela, ale obrót zrobiło. Zajebiście, mam tak to dwie dwójki. Robimy teraz tak i tak. No i jest super. Dobra. Całkiem przyjemna gierka. Dobra, no to lecimy dalej. Okej.
Dobra, dobra. Mamy tutaj jakiś prezencik, zaraz go zbierzemy. Dobra. Kolejny elektryczny. Ja bym wziął. Tu, tu, tu. Okej. Ała, ale mi klepie, ale klepie, ale klepie! Dobra, zniszczone, zniszczone, jest git. Kolejny elektryczny. Dobra, super. Teraz tak, zbieramy sobie ciebie. I dodajemy sobie ciebie. Teraz bym zabrał sobie ciebie. Czyli dodałbym ciebie. Dobra, git. O, tylko już tutaj zaczęli nas powoli klepać. To jest elektryczny widelec. Mam 3 elektryczne widelce. Gdybym tak teraz zabrał sobie na chwilę to i zabrałbym sobie teraz na chwilę to. Wrzuciłbym sobie ciebie i wrzuciłbym sobie ciebie. To mi się wtedy łączy. Na elektryczny widelec 2. Teraz damy sobie ciebie. I teraz damy sobie ciebie. Super. Lecimy dalej chyba. No, go. Kurde bele, coś potężniacy tutaj już się zrespili. To już nie są łatwe, łatwe gry. Teraz już się ciężko zaczyna robić powoli. A tutaj jakieś mrożonko wchodzi. Wąż elektryczny albo elektryczny widelec. Ja bym wziął węża elektrycznego kolejnego. Teraz sobie zrobimy chyba na trójkę tego węża. Dobra, teraz to, ten poziom akurat na luzie całkiem poszedł. Dobra. Dobra, mamy to. Okej. Teraz tak. Teraz bym zabrał na chwilę ciebie. Wrzuciłbym sobie ciebie. To się teraz łączy. Teraz rzucamy sobie ciebie i mamy na trójkę. Zajebiście. Okej. 54 obrażenia, no nieźle. Dobra, dorzućmy sobie to póki co. Tylko teraz za to nie mam kurde w ogóle tych. Dobra, lecimy. Zobaczymy, jakie to obrażenia będzie tłukło. No 54, ale jak często. Okej. Okay. Dźwiękowo jest ok? Widzowie? Trochę za głośno gierka. Uuu, złamany cień. A wziąłbym. Dobra, róbmy tak. Tam jest ok? Dobra. Ok, mamy to. Kolejna fala. O, i coś dostaliśmy za to. Ok. Abym ich pętla pomieściła jeszcze jeden pociąg, ale OP, zajebiście. Dobra, teraz na której to damy? Na tej? Na tej można dać. Nie mogę tak?
Ano. Na katapulcie. Może tutaj albo tutaj. Tu mogę dać, a tutaj nie mogę dać? Dziwne. No dobra, dajmy tutaj. O, potrójne zderzenie albo złamany cień. No to ja bym wziął cień. Dobra, niech to się tutaj przejedzie. No chyba lecimy dalej. Jest ok? No to git, to git. Okej. To jazda. Robimy się dalej. Więcej tutaj nie zrobimy. Dobra, dobra. Coś tutaj dostaliśmy. Energetyczny i elektryczny. Okej. Ale nie mogę dostawić. Dobra, tutaj próbują się przedostać. Okej. Dostaliśmy jeszcze elektryczny widelec. Dobra, fajnie. Tutaj są dwa, nie? No, a nie, to są cienie. Jeszcze jeden cień muszę zdobyć. Okej. Teraz chyba kolejny boss. No, teraz już nic więcej nie zrobimy, więc lecimy dalej od razu. Dobra. Klepa, klepa. Kurde, ci to już tutaj agresywnie atakują. Mhm. A dostaliśmy paczuszkę. Podwójny mróz. Dobra, weźmy to. Zamiast tego. Dobra. Ej, ej, klepią, klepią. Musimy my ich sklepać. Elektryczny widelec. Weźmy widelec. To jest teraz widelec na dwójce, okej. Są cienie, dobra. Dobra, daliśmy sobie radę jeszcze. Git, git. Dobra, chyba lecimy dalej. Go. Nie ma co czekać. Dobra, mamy paczuszkę kolejną. Podwójny mróz kolejny. Dobra, bierzemy trzeci podwójny mróz. I teraz tak, zabieramy sobie ciebie na chwilę. Teraz wrzucamy sobie ciebie. Zajebiście. Teraz dorzucamy sobie ciebie. I dorzucamy sobie ciebie. Dobra.
Okej. Nie wiem, w ogóle też ciebie zabrał. I wrzucimy sobie, oj. Zamiast ciebie wrzuciłbym ciebie. Dobra, co mamy tutaj? Elektryczne, wąż elektryczny. Dobra. Tam jeszcze. Wąż elektryczny kolejny. Okej, zaraz będziemy mogli te węże elektryczne połączyć. Dobra, super. To cię jeszcze nie zrobię. No dobra, lecimy dalej od razu. O kurde, królowa lęgu. Jakiś pająk. Kurde bela. Ajaj. 3600 HP. To się dużo. Ajaj. Kurde bela, jak się lęgują. Te dwukropek. I potem chyba będę mógł kolejny tor zrobić, więc to jest fajne. Ajajaj, coś tam klepią. Niedobrze. Zostawcie to! Ajajaj, nie podoba mi się ta sytuacja. Strasznie ich dużo się tutaj wylęguje. Ajajaj. No nie wiem, co sobie z tym bossem poradzimy. Póki co się średnio zapowiada. Na tego bossa to zbiliśmy dopiero 1000 HP, a tutaj już strasznie docierają nam tutaj. Ajajaj. Strasznie klepią. Kurde belka. Nie wiem, co zrobić. Nie mam pojęcia, co więcej mogę zrobić. Kurde, strasznie mnie klepią. Jeszcze tutaj się porespili. Ajajaj. Jest w ogóle HP tego. Nie no, nie mamy szans w ogóle jakichkolwiek. No nie, no jeszcze nawet ten mnie klepie. No i niestety. Klepał nas. Nie no, tragedia to w ogóle poszło. Łaj, nawet kurde 10 zabrakło do następnego levela. Ale dostaliśmy sporo rzeczy. No i się zbugowało, że nie mogę zobaczyć. Okej. No szkoda, szkoda. No, chciałem przetestować na streamie, może potem porobię jeszcze z tego odcinki. Zobaczymy. No ale póki co, no fajne, fajne się wydaje. Jak trzeba chronić tego właśnie głównej podstawy. Tu, tu, tu i nabijamy sobie levele. No dobra, a póki co dziękuję wam serdecznie za oglądanie odcinka i widzimy się na kolejnych elu.